Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z komiksem Frnck. Ludożercy. Brice Cossu i Olivier Bocquet stworzyli świetny cykl, świetną serię opowieści o Franku, który jest chłopakiem z sierocińca. Chłopakiem dość niesfornym, nie potrafiącym odnaleźć się w swoim otoczeniu, robiącym różnorodne psoty i przez to nie potrafi się dostosować do żadnej rodziny i nie trafia do żadnej rodziny. Przez całe swoje nastoletnie życie, nastoletnie i dziecięce, trafia do różnorodnych rodzin, w których widzi zderzenie z siebie, swojego świata, swojego, swoich wyobrażeń z rodzinami, tym jak, jakie one, one mają upodobania i zainteresowania. To wydaje nam się na początku fajne, że on się nie poddaje i nie jest taki elastyczny, nie wpisuje się do żadnej rodziny. Później zobaczymy, dlaczego on miał taki problem z wpisywaniem się w jakąkolwiek rodzinę. E, piąty tom to ciąg dalszy opowieści właśnie o tym Franku, który był niedostosowany i postanowił znaleźć swoją rodzinę. Pech chciał, że przeniósł się w czasie. No i trafił do prehistorii. E, druga ciekawostka jest taka, że poza tym, że trafił do tej prehistorii, znalazł swoją prawdziwą rodzinę. No i to już chyba dowiadujemy się o tym w pierwszym czy drugim tomie, że on już wie, kto jest jego rodziną. W czwartym się utwierdza, a w piątym mamy ciąg dalszy opowieści, kiedy bohaterzy dryfują na kłodzie po wybuchu wulkanu i muszą sobie jakoś poradzić z potworami czyhającymi na nich w wodzie, a z drugiej strony na lądzie wcale nie jest bezpiecznie. Jak sobie poradzi Frank i Pepperoni z atakiem ludożerców? Dlaczego i kim władczyni ludożerców jest dla Pepperoni? To jest właśnie też ciekawy wątek tutaj e, pokazany. Jak e, wielkie znaczenie ma przyjaźń, pomoc, wzajemne wsparcie i dlaczego ludzkość może przetrwać tylko i wyłącznie dzięki współpracy i umiejętności dogadania się. Bardzo pouczający komiks, e, sięgający e, po wiele wątków takich znanych z science fiction, e, z fantastyki, e, z legend, baśni nawet. Ciekawy, polecam i do zobaczenia.